Podbijać Warszawę i widać Pałac Kultury normalnie. Widzieliśmy bo, bo, bo widzieliśmy malutkie.
Pięknie wyglądają.
Nawet nie wiecie, co tu się dzieje, jak jest strasznie, się dupa boli. <laughs> No i tak właśnie to wygląda zawsze. Ja robiłam te piękne koszulki. Dzień dobry, zaczynamy dzień, jedziemy do Warszawki. Ja się nie mogę doczekać. Jechać mi się nie chce, bo mnie zawsze już dupa boli <laughs> na tym siedzeniu. Ale tak to się nie mogę doczekać. Wyszłam właśnie od babci, malowałam się i idę na autobus do miasta. I pewnie będę jeszcze z dwie godziny chyba czekać na pociąg. Ale nie mam innego wyjścia. Tak to jest, jak się ze wsi dojechać do miasta. Bym też niczego nie zapomniała, bo będzie, będzie tragedia. Mam jeszcze z półtorej godziny do pociągu, ale przeszłam już na, na przystanek pociągowy, jak tak można to nazwać. Tu po drugiej stronie w krzakach siedzą żule i coś gadają. Ale nie mam jak pójść, bo z tyłu też jest ławka, ale jest zagrodzona, więc tam się nie da. A jest tak gorąco, że musiałam się rozebrać do takiego rękawka. Matko. Chciałam pójść po lody. To lodziarnia zamknięta jedna, do której chciałam iść, bo miałam za darmo. I co tam jeszcze chciałam pójść? Chciałam pójść do Żabki, ale Żabka też zamknięta i musiałam pójść na Orlen. Teraz sobie będę czekać jeszcze półtorej godziny na pociąg. A wieje strasznie, moje włosy już po prostu tragicznie wyglądają. Jesteśmy w Warszawie, przed chwilą przyszłam. Już nagraliśmy TikToka <laughs> jednego. Zaraz idziemy do hotelu.
Ja nagrywam, ja nagrywam.
No tak, no i wiadomo, że nie. A później idziemy... Iga Świątek tam jest. Widziałaś? Później idziemy się z koleżanką spotkać.
Nie.
I z Dzidziusiem. Robimy room tour. Tu mam kuchnię dla wszystkich. I tu patrzcie. Tu jest kuchnia. Tu dla wszystkich to jest jakiś pokój kogoś. I tu mamy łóżko z szafa. O, tu będziemy outfity widzieć. Ale widoczki Julka są ładne. Widać Pałac Kultury normalnie. Ale ładnie. Patrzcie, jaką koszulkę jest tam, ale fajnie w ogóle to D wygląda, taki malutki inicjał. Jeszcze z tyłu jest, tylko żeby jak wam to pokazać.
No.
O tak, lusterka.
Czekaj.
Kosztuje mi tamta.
Meci, meci, ale ja...
Nie widać tego, ale z tyłu jest jakby nasz obrys rysunka i... Znaczy rysunka zdjęcia.
Czekaj, ja mogę cię nagrać z tyłu.
I ten, dawaj nagraj mi, pokaż to, co ja mam.
No. Dobra, no.
Widać?
Ja robiłam te piękne koszulki. Ja mam swoją.
Ale jest ładna.
Ja mam swoją. Potem się pokażemy, zdjęcie zrobimy, kogoś poprosimy, albo my zrobimy same jakoś w tych koszulkach.
No. Z hotelu idziemy się spotkać z koleżanką. I coś miałam powiedzieć, zapomniałam. Postawiliśmy plecaki, już od razu tak mi się lepiej idzie bez tego plecaka, bez tego wszystkiego.
No, tak lżej w ogóle, inaczej w ogóle.
No i nie jest tak gorąco. Mamy czarny plecak.
Ale i tak najlepiej będzie potem już, a idziemy podobno złą stroną.
No i tak właśnie będzie wyglądać.
Tutaj mamy.
W ogóle ten, ten vlog znowu będzie chaotyczny, jak zawsze jestem z tobą, to ja nie wiem, co nagrywam i co mówię. I te vlogi są chaotyczne. Jak będziemy po koncercie, to ja wtedy...
My tu źle idziemy, jakieś głębokie wykopy.
Ej, jak będziemy po tym koncercie, to znowu to ja będę tak gadać, że...
Gdzie my idziemy?
Dobra, bo my błądzimy już, trzeba...
Pokazujemy na miejscówę? Witam.
No i tak właśnie to wygląda zawsze. Same już, no Jezu, moje, moje te włosy serio wyglądają już na takie tłuste, ale nie umiem. Widzieliśmy Bob, Bobo, widzieliśmy malutki.
Pięknie wyglądają.
<laughs>
Takiego Słodkie.
No, widzieliśmy Bobo i teraz idziemy do hotelu, już nie wiem, z pół godziny czy ile będziemy szli. I idziemy się szykować i idziemy podbijać Warszawę i to nie no.
No.
Idziemy na, idziemy na Kasiunię.
Podbój Warszawy dzisiaj.
Ty ja, jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się ból wzrasta. Nie ma na co czekać, ukradnij mnie już teraz. Nie będzie lepszych barw. Premiera czas start. Chce mi się śmiać, chce mi się pić, trochę mi wstyd. Napsułam sobie całkiem sporo krwi. Za bardzo chciałam, znowu wyszedł kit. Już nie ma się tu o co bić. Pogaście światło, koniec gry. A ty ja, jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się ból wzrasta.
Wracamy z koncertu. Idziemy do Maka.
<laughs> Julka w Podlasie robi wiochę w Warszawie.
<laughs> Bo to sobie bi bibesy robimy po drodze. Dobrze idziemy? Nie ma rowerów. Ale fajnie było, jak ja wyglądam. Z tymi włosami trochę.
Pły.
Chociaż trochę to nie, no, nie będę lepiej mówiła, co robiłam z tymi włosami.
Teraz idziemy gdzieś mniej więcej tu.
Idziemy do Maka i później będziemy nad Wisłą siedzieć, słuchać muzy, nie mogę się doczekać. I tak samo było. Kurde. Co to? Kicia tam była. Jak ci się podobało Julka na koncercie?
Ojej.
Jak dla mnie to było zarąbiście. Chociaż ja nie znałam wszystkich piosenek, ale jak już znałam, to kurde, to po prostu było za...
Ja też wszystkich nie, ale większość znałam.
To, to większość, ale ja nie znałam większość, ale tak już jak były te znajome, to kurde, na cały głos prawie śpiewałyśmy.
No, jak ja beczałam, to nie mogę, nie?
Ja też już prawie się płakałam, jeszcze jakiś pan starszy sobie stał, stał i tańczył.
No, tańczył, tak się bawił, fajnie pan. Tak aż się popłakałam, jak go zobaczyłam.
No. Jak ja zobaczyłam, tak samo jeszcze bardziej.
No, teraz musimy iść tutaj, wiesz?
<laughs> Więc idziemy, ale było ogólnie fajnie. Bardzo fajnie. My już jesteśmy po koncercie, to w sumie mówiłam, a teraz czekamy na Bolta i... <laughs> I wracamy. Mieliśmy iść nad Wisłę, ale zrezygnowałyśmy. Mieliśmy pójść sobie muzyki posłuchać, zjeść coś, a w końcu poszliśmy e, na stację paliw zjeść coś i odechciało nam się, bo już nas nogi bolą. Ja mam dwadzieścia tysięcy ponad kroków dzisiaj zrobionych już. Ciekawe, ile ty masz?
No, dużo.
Masz gdzieś policzone to?
Nie.
Więc jedziemy, już czekamy i jedziemy do domu się ogarnąć, bo jutro musimy wstać i teledysk nagrywać. Wróciliśmy i idę się ogarniać, jestem tak zmęczona, muszę zmyć makijaż i iść się myć. Po prostu już mi się spać chce.
Więc widzimy się jutro. Bajo, do jutra. Ja właśnie wstałam i teraz szybkie ogarnianko, muszę umyć włosy, bo jest tragedia, jeszcze mi wywaliło wszędzie krosty. Masakra. Idziemy sobie przy fontannie, jedliśmy śniadanie. Ja tak zjadam, że z gołębiami większość. Przy Pałacu Kultury. Idziemy za... Już nakręciliśmy trochę teledysku, idziemy zaraz dalej nagrywać. Ale na, na razie zapowiada się fajnie, bo już tam, bo już nam fajnie wychodziły scenki niektóre. Więc oby się udało wszystko zrobić.
Kadra, ale wyjebane.
Siedzimy sobie nad Wisłą.
No, ja przy...
Nagrywamy teledysk, już mamy dużo materiału. Ale jeszcze idziemy w dwa miejsca chyba. I na szczęście nie jest tak gorąco, jak się, jak się zapowiadało.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Nie? <laughs> Przyznaję rację. Ale idziemy jeszcze nagrywać, jeszcze do pociągu, ja mam dużo czasu. Ty też masz jeszcze dużo, więc ogarniemy, damy radę chyba. Ale fajnie, że jest, jest na szczęście nie jest tak bardzo gorąco, jak się zapowiadało, bo wieje. Więc jest git. Mam ładnie, ale to jest pięknie. Już no, mamy nagrany już cały teledysk.
Geniusz.
I patrzcie, jestem opalona, nie wiem, czy to będzie widać. To jest też ma całe ramiona mamy czerwone.
No, ja jestem taka opalona też.
Jakbyśmy z jakiegoś nadmorza wracali.
Włosy opalone, raczek.
Ta nie, ale już wracamy, jesteśmy zmęczone, idziemy.
<laughs> Idziemy.
Julka idzie już na pociąg, ale jeszcze musimy z godzinę ponad iść na ten pociąg. A ja będę później jeszcze dwie godziny czekać na swój. Jula już pojechała, a ja czekam na mój pociąg, ale przyszłam sobie jeszcze siedzieć przed Pałacem Kultury, co zjeść. Będę czekać, już mi się tak nie chce nic. A jeszcze tyle drogi przede mną i mi się nie chce wracać już. Będę dopiero po północy w domu. Tragedia, jeszcze tyle podróży pociągiem przede mną. Nie wiem, damy radę, muszę coś zjeść, bo wiecie, ja dzisiaj jest kurde o siedemnastej chyba. A ja nic prawie nie jadłam, zjadłam jedną bułkę z gołębiami. I tyle. Ale wieje strasznie, w ogóle przechodziłam przez pasy ze Złotych Tarasów do... na dworzec, nie? Kto wie, to wie, gdzie to jest jakoś. No ale dobra, mniejsza, nie? I widziałam po drugiej stronie Damiana Kordasa, do takiego kucharza, kucharz, to w MasterChefie on był, czy gdzieś w takim kulinarnym programie. Później idę, znowu się widzimy na pasach tych samych, tylko znowu się on po jednej stronie, a ja po drugiej. I się tak minęliśmy. Nie wiem, czy bym go tak zobaczyła, się podeszła po zdjęcie, ale tak na pasach tym bardziej nie podeszłam. No jak nie miałam jak, co na środku pasu, a poczekać na niego zamiast przechodzić przez pasy. No nie, więc zdjęcia nie zrobiłam, ale widziałam. Jeszcze widzieliśmy takiego czuprynę czy coś z TikToka. Ja go tak kojarzę, ale tak żeby znać, to nie. Dojechałam już, nie spodziewałam się, że tu jest tak ciepło, wyszłam, po prostu jest duszno i jeszcze jest deszcz. Jestem mokra cała, jak teraz szłam.
I jeszcze jest burza, że jechałam i w autobusie, ale się iskrzy. Że jechałam w autobusie i normalnie te pioruny oglądałam. Taki vibe, że ale gorzej wyjść. Ale nie spodziewałam się, że jest taki ciepło, jestem w bluzie i mi jest gorąco. Teraz muszę czekać jeszcze za jakieś... Czekajcie. Godzinę dwadzieścia minut na autobus do babci i później jeszcze z dziesięć minut będę, może nie dziesięć, no będę szła do babci jeszcze. Tragedia, jestem mokra, bo musiałam iść, bo deszcz pada. Ale fajnie, taki ciepły deszcz leje. Ale ta burza najgorzej. Ja nie lubię w burzy gdzieś chodzić, albo gdzieś jeździć. Ja wolę sobie w domu oglądać, a nie w podróży. Nawet nie wiecie, co tu się dzieje, jak jest strasznie, się zdążyłam już popłakać z tego wszystkiego. Nawet się chce płakać, po prostu jest tragedia, tak jest burza. Aż przystanki po prostu ten... się już rozmazałam, bo się popłakałam. Aż w przystanku tak, przystanki tak szumią, tak leje, że po prostu samochód nakręcają. Jedzie jakiś pogotowie, po prostu alert już wcześniej przyszedł, to jest już tragedia. Ze strachu na serio, ja się już tak zestresowałam, że aż mi po prostu telepie, jestem cała mokra, przystanek już tak samo, już cały przeciek. A ja jeszcze muszę godzinę czekać. Po prostu tragedia, taka przygoda, że masakra. Jak mi się nic nie stanie, to będzie super. Ja już wstałam jakiś czas temu. Jestem w ogóle w swetrze od babci. W papciach babci. A wczoraj tak zmokłam. Jeszcze przyjechałam gdzieś po dwunastej w nocy, nie? To ja patrzę, a babcia przyszła do mnie na przystanek. Po dwunastej w nocy, czajcie? Przyszła w ten deszcz pewnie na przystanek z parasolkami. No po prostu <laughs> zobaczyłam to po prostu. Zamiast spać to przyszła, bo mnie jeszcze taką... Znaczy już wtedy aż tak bardzo nie lało, w ogóle w sumie przestało lać. No ale o dwunastej w nocy, żeby po mnie przychodzić, ja w ogóle do niej dzwoniłam, żeby poszła spać, nie czekała specjalnie na mnie, a to przyszło. I co? I będę montować tego vloga. Wczoraj miałam to zrobić w pociągu, ale mi się już nie chciało, bo tylko spałam. Ale wczoraj ta burza to po prostu była tragedia. Jakieś pozawalane drzewa, straże jeździły, a ja musiałam tam stać. Już przystanek przemakał, ja po prostu byłam jakiegoś kurde szoku, jakiejś paniki, atak paniki dostałam. Pokazam babci wszystkie nagrania, bo zawsze jak ja jadę na koncerty, to później jeżdżę do babci i wszystko jej pokazuję. <laughs> Więc pooglądaliśmy. Teraz suszę buty, bo też są mokre. Po prostu wszystko, tragedia, było mokre już. Ale słoneczko wyszło. Cieplutko, muszę się doopalać jeszcze oczywiście, nie? Jestem taka czerwona, że masakra, już mnie ramiona całe pieką. Ja już kończę montować tego vloga. I kończymy go. I kończymy ten film. Brat zaraz mnie po pracy przyjedzie i mnie zabierze do domu. I jedziemy i wracamy do domu w końcu. Jestem jakoś jeszcze nadal jestem w tych emocjach z tym wszystkim. I takie, dla mnie to jest takie zawsze takie dziwne, że przed chwilą byłam w Warszawie, a już jestem u siebie na zadupiu. Znaczy jeszcze nie u siebie, nie? Ale już u babci. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. I mam nadzieję, że się coś tam podobało. Dla mnie to tak samo jest pamiątka do nagrywania i właśnie tak samo jak teraz pojechałam i jak sobie nagrywaliśmy i mam właśnie pamiątkę z tego dnia. Zaraz, zaraz kichnę. Dobra, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Bye!